Dobrze, dzisiaj zajmiemy się rysunkiem, rzutowaniem prostokątnym. Będzie nam potrzebna linijka, ekierka, cyrkiel, no i ołówek. Mamy do narysowania taki obiekt i on będzie do narysowania w trzech rzutach prostokątnych. Pierwsze założenie musimy sobie zrobić, który rzut będzie od przodu, a który będzie z lewej strony, a który będzie z góry. Zakładamy sobie, że ten jest od przodu, ten jest z lewej strony, a ten będzie od góry. Mamy rzutnię do rzutowania prostokątnego. Na tym będziemy rysować rzut od przodu, tutaj rzut z góry, a tu rzut od lewej strony. Przyjmiemy sobie wymiary dowolne, tak żebyśmy nie musieli tego mierzyć. Pierwszą rzeczą, którą chciałbym narysować, no to muszę narysować tą krawędź w rzutowaniu od przodu. Na jednym z filmów pokazywałem, w jaki sposób należy przesunąć, narysować linię równoległą i rysuję linię równoległą do tej, która jest rzutnia. Przesuwam sobie, rysuję sobie delikatnie. Już mogę sobie przeciągnąć nawet dalej. Zaznaczam sobie początek, tu będzie mój ten róg, tak? I teraz potrzebne mi są linie. Ta to będzie w tym miejscu. Zaznaczę sobie, że o, to będzie tutaj. No i muszę narysować linie pionowe. Linia pionowa to jest równoległa do tej. Sobie obrócę kartkę i mogę sobie narysować linię równoległą do tej. O. Jeżeli miałbym odpowiednie wymiary, no to musiałbym sobie też to pozaznaczać. Załóżmy sobie, że ten element, o tutaj, ten element będzie miał o gdzieś tyle. W tej chwili to nie za bardzo istotne jest w moim przypadku, bo chciałbym narysować o dowolnych wymiarach, natomiast później będzie mi przydatne. Narysowałem tę linię. No i tak, powinienem zaznaczyć tą odległość. Zaznaczam ją. Tak, no i potrzebne mi są linie ta i ta, czyli w tym miejscu i w tym miejscu. One są równoległe znowu do tej linii.
Przykładam i rysuję. Od razu sobie przeciągam na drugą stronę i tu będzie ten drugi. Powstał mi rzut. Teraz mogę sobie pogrubić te linie widoczne, czyli zobaczcie, ta tutaj to jest ta, ta to będzie tutaj. Pogrubiam mój rzut linią ciągłą grubą. Mamy pierwszy rzut. Teraz przygotuję rzut od lewej strony. Mamy linie, które wyznaczają nam wysokość. O, tutaj. Mamy linię krawędź, która będzie się tutaj pojawiła, czyli mamy tu. Wystarczy teraz znowu narysować linie równoległe. Tutaj także mogę sobie wybrać odległość i to zrobię. O, niech będzie. Rysuję delikatnie linię i drugą grubość tego przedmiotu. Oczywiście mógłbym ją tutaj zmierzyć i zaznaczyć dokładnie, ale ja chciałbym pokazać przede wszystkim sposób. Powstał nam rzut. Zobaczcie, to jest rzut od lewej strony ze wszystkimi krawędziami. Spróbujemy go pogrubić. Pogrubiam i mam. Pozostał mi jeszcze tylko rzut od góry. Rysuję go w ten sposób, że ustawiam cyrkiel w środek mojej rzutni, zaznaczam i robię do momentu, aż przetniemy się z tą linią tutaj. O. W miejscach przecięcia będziemy musieli narysować linię równoległą do tej. Ustawiam sobie znowu, ustawiam linijkę, po której będę przesuwał. O, i w miejscach przecięcia rysuję linię równoległą.
Co widzimy z góry? Widzimy taki prostokąt, widzicie? Tej krawędzi tutaj nie widzimy. Dlatego też zastosujemy tam linię kreskową. Widoczne krawędzie w ten sposób, a tą tutaj będzie linią kreskową. I mamy rysunek w trzech rzutach prostokątnych.